Dzisiaj to właśnie on skupia całą uwagę. Już wiemy, że skończy karierę po sezonie. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za moment zapraszamy Państwa na spotkanie w La Liga. Drużyna Barcelony zmierzy się z Rayo Vallecano.
Tomku, przedmeczowe.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
Alex Iwobi. Szansa na remis. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. Po tym golu jest 1-1. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Podanie na dobieg od Pedriego. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out.
Co za pokaz bramkarskiego kunsztu. Tu powinno być prowadzenie, ale dzięki tej obronie nadal remisują.
W okresie poprzedzającym to spotkanie mogliśmy o tym graczu czytać w zasadzie wszędzie. Nie bez powodu. Zawodnik ogłosił już, że po zakończeniu sezonu zawiesi buty na kołku. I jest to oczywiście smutna wiadomość dla kibiców tego klubu.
Tak, tacy piłkarze to wielki skarb dla każdej drużyny i jego odejście na pewno zaboli, nie tylko pod względem sportowym. Gracze tego formatu stanowią inspirację dla kibiców i dla młodszych piłkarzy i na pewno pomagają.
Lewandowski! To się nazywa odpowiedź! Znowu prowadzą bramka!
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Mamy teraz wynik 2-1. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi.
Czy mu się uda? Po tej sytuacji będzie rzut rożny. Z piłką Robert Lewandowski. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Zablokowana teraz próba strzału. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Czy znajdzie tam miejsce, by strzelić? Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. A Lewandowski nic sobie nie robił z przeszkadzającego mu rywala, wykorzystał swoje warunki fizyczne i pokonał bramkarza. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w 200%.
A więc mamy 3-1. Okazja teraz! I piłka w bramce! Po drodze odbiła się jeszcze od kogoś, zanim wpadła do siatki.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórce. Widać wyraźnie, że był tu rykoszet i chyba bez niego piłka nie znalazłaby się w bramce.
Piłka znowu w grze, a Barcelona może nieco zdjąć nogę z gazu. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Okazja! To nie koniec! Udana teraz obrona tego strzału. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Out po tej udanej interwencji. Ferran Torres. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Dobrze teraz broni, brawo! Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko. No, żeby strzelić gola z takiego kąta, to trzeba mieć raz niesamowitą technikę, a dwa trochę szczęścia, Jacku.
Myślę, że po prostu podjął złą decyzję. To nie mogło wpaść. Lepiej by było zagrać do partnera.
Podaje Ousmane Dembele, to może być groźne. I co, mili państwo, to znowu jest bramka. Można stracić rachubę, rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Uwaga, prostopadłe zagranie. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Teraz aut dla Barcelony. Udało się przejąć piłkę. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Wracamy na murawę po przerwie. Drugą połowę rozpocznie Barcelona. Ciekawe, co nam pokażą w tych 45 minutach piłkarze Barcy. Ousmane Dembele. Znakomicie wybronione. Brawo! Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. I blok w odpowiednim momencie. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Jest teraz okazja do stworzenia kolejnej groźnej sytuacji. Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Na powtórce widzimy, jak ważny był tutaj drybling Lewandowskiego. Pokonał obrońcę i świetnie podał. A Lewy stanął na wysokości zadania i w sytuacji 1 na 1 skierował piłkę do bramki strzałem, który mógłby przebić siatkę.
Alex Iwobi. Barcelona oddaje piłkę rywalom. Manchester City zwykle kupuje tych, których chce, a na niego od dawna mieli chrapkę.
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy. Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
Ferran Torres. Rywale przejmują piłkę. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Akcja wciąż trwa. No i mamy gola!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Udało się odzyskać posiadanie. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Odzyskują teraz piłkę. Jeśli jeszcze Państwo nie wiedzą, to już niedługo obejrzycie u nas pierwszy mecz 1/8 finału UEFA Champions League. Barcelona zmierzy się z Niceą.
W grze pozostało jeszcze 16 drużyn. To będzie pierwsza odsłona dwumeczu między dwiema z nich. Kto wyjdzie górą z tego starcia, znajdzie się jedną nogą w ćwierćfinale turnieju.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje. Teraz jest niepilnowany. Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu. Ileż uporu, by nie odpuścić w połowie. Ileż energii. Jestem oczarowany.
Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Radzi sobie teraz z obroną. Oj, szkoda teraz tej akcji, ale jednak nic z niej nie będzie. I mamy stratę Barcelony. Lewandowski będzie groził.
Nie.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
¡Gol del Barça! Con el 9, Robert Lewandowski.
Piłka oddana rywalom. Cancelo zaskoczył ich tą piłką.
Y cae en el Barça. Tres sustituciones
Gol! Umieścił piłkę w siatce!
con el 7, Dembélé. Con el 9, Lewandowski. Y con el 11, Ferran Torres. Entrará en el terreno de juego con el 5, Joao Cancelo. Con el 17, Ansu Fati. Marca el Barcelona.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
Ansu Fati. Y con el 22, Rafinha.
No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle.
Personal de marca francesa que se acerque al campo, por favor.
Tak, wolał to wyjaśnić. Wybić na rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. I strzał na bramkę. Rzuca się i broni tak jak trzeba. Bez dośrodkowania tym razem. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Ha, dawno tego nie mieliśmy. Rzut rożny. Krótko rozegrana piłka. Takie podanie nie miało szansy dojść. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Okazja! Nie zepsuć tego! Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi! Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Con el 17,
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Barca rozpocznie z autu. Dwóch rezerwowych wkracza do akcji. Ważny moment spotkania. Zupełny brak zrozumienia w zespole. Będziemy mieli aut. I João Cancelo przy piłce. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. I teraz Pedri. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Jeszcze 3 minuty, tyle arbiter doliczył. Bardzo mocny strzał, ale tylko słupek i to od tej złej strony.
Aż zatelepało bramką parę centymetrów celniej i byłby piękny gol.
Teraz Ansu Fati. Czy trafi? Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym 3 punkty.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.